Człowiek wyjątkowy, człowiek indywidualny, człowiek, który żył wedle własnych zasad i rzadko stosował się do jakichkolwiek reguł, człowiek, który został wybrany najlepszym piłkarzem XX wieku. Człowiek ten to oczywiście Diego Armando Maradona. Urodził się 30 października 1960 roku w Villa Fiorito, czyli w prowincji Buenos Aires w Argentynie. Diego jako piąty z ośmiorga dzieci dorastał w biednym gospodarstwie domowym. W środku padało więcej deszczu niż na zewnątrz. Właśnie tak kiedyś powiedział Diego Armando Maradona o swoim pierwszym domu. W trzech pokojach bez bieżącej wody mieszkała cała rodzina. W wieku 3 lat otrzymał swoją pierwszą piłkę i szybko oddał się grze. Minęło 7 lat, a Maradona dołączył do młodzieżowej drużyny Argentinos Juniors, czyli jednego z najlepszych klubów w Argentynie. Pokazał tam w młodym wieku wielkie umiejętności. Maradona poprowadził ich do niesamowitej passy 136 spotkań bez porażki. W drużynie seniorów zadebiutował na krótko przed swoimi 16 urodzinami, stając się najmłodszym zawodnikiem w historii argentyńskiej Primera División. Do 1980 roku, czyli swoich 20 urodzin, Maradona stał się już stałym elementem drużyny Argentinos, zaliczając ponad 150 występów i zdobywając ponad 100 goli, a tym samym stał się jednym z najlepiej ocenianych piłkarzy w Argentynie. W wieku zaledwie 16 lat zadebiutował z Węgrami w reprezentacji Argentyny, jednak początki Maradony w reprezentacji Albiceleste były raczej takie słodko-gorzkie. W 1978 roku, tuż przed mundialem, który swoją drogą odbywał się w Argentynie, został odstawiony od kadry narodowej przez ówczesnego selekcjonera Cesara Luisa Menottiego. Maradona nie mógł również zapomnieć tego dnia, w którym dowiedział się, że nie wystąpi na mundialu przed swoimi rodakami. Tego dnia, najsmutniejszego w mojej karierze, przysiągłem, że pójdę na rewanż. To było największe rozczarowanie w moim życiu, co naznaczyło mnie na zawsze, co mnie zdefiniowało. Czułem w nogach, w sercu i myślach, że zamierzam im pokazać, że będę grał na wielu mistrzostwach świata. W 1981 roku o Maradonę zaciekle walczyły dwa największe kluby w Argentynie. To oczywiście Boca Juniors oraz River Plate. Ale pomimo o wiele lepszych warunków ze strony River Plate, to młody Diego doskonale wiedział, że jego serce bije tylko dla Boca Juniors. Ale jak się potem okazało, w tym klubie spędził zaledwie tylko jeden sezon, który do tego był jedynym mistrzostwem Argentyny w jego karierze. W tym samym czasie Diego postanowił wyjechać do Europy i przenieść się do FC Barcelony za sumę 3 milionów funtów, co jak na tamte czasy było absolutnym rekordem. Mimo tego, że w swoim pierwszym sezonie za wiele nie grał, to zdobył 26 goli, a do tego z Barcą wywalczył Mistrzostwo Hiszpanii, Puchar Króla oraz Superpuchar Hiszpanii. Gdy trenerem Barcy został ten sam człowiek, który nie wziął Maradony na mundial, czyli Cesar Luis Menotti, Maradona zaczął grać o wiele więcej i skuteczniej. Dziś myślę, że Barcelona była klubem dla mnie. Najlepszy klub na świecie, lepszy nawet niż Juventus, ale wtedy nie znałem jeszcze specyfiki Katalończyków. W latach 80. największą siłą w La Lidze oprócz oczywiście FC Barcelony i Realu Madryt był Athletic Club. W Bilbao jednak nie stawiano na technikę, ale ostrą, a wręcz brutalną grę.
I tak 24 września 1983 roku piłkarz Goicoechea, którego nie bez powodu zwano baskijskim rzeźnikiem, zaatakował Maradonę w meczu z Barceloną. Stoper dobiegł do napastnika od tyłu i z pełnym impetem uderzył go w kostkę, która została złamana. Kariera Diego Maradony w tym momencie wisiała na włosku. Początkowo diagnozy były bardzo poważne. Zakładano przynajmniej 6 miesięcy przerwy. Ostatecznie skończyło się tylko na 3,5. Ostatni mecz Maradony w Barcelonie miał dla niego podwójne znaczenie. 5 maja 1984 roku Katalończycy grali nie tylko o zwycięstwo w Pucharze Hiszpanii, ale rywalizowali także przeciwko Atletikowi. I właśnie to była szansa, kiedy Maradona mógł się odegrać na rywalach, a szczególnie z rzeźnikiem Goicoecheą na czele. I stało się tak, że Maradona się odegrał. Spotkanie to przeszło do historii dzięki bójce zainicjowanej przez faul na Maradonie, a także ostrej reakcji Argentyńczyka. Ostatecznie to Baskowie wygrali 1-0, a Barcelona nic nie zdobyła. A do tego nad Diego Maradoną wisiała kara 3 miesięcy zakazu gry na hiszpańskich boiskach. I właśnie to zadecydowało o tym, że mecz rozegrany 5 maja był ostatnim Diego Maradony w barwach FC Barcelony. Núñez, prezes Barcelony, w tym momencie zmienił zdanie. Złote dziecko musiało odejść. I tak latem tego samego roku postanowił opuścić klub i za sumę 7 milionów funtów trafił do Napoli. Tym transferem Maradona ponownie ustanowił najwyższy transfer w historii, bijąc poprzedni, należący również do niego. Podczas prezentacji Argentyńczyka na Stadio San Paolo przywitało go 75 tysięcy kibiców, co stanowiło niepobity rekord do 2009 roku. Włoska prasa nadała wtedy przydomek Diego Zbawiciel. I tak w latach 80. włoską Serie A można było uznawać za najmocniejszą ligę w Europie, pełną międzynarodowych gwiazd, ale Napoli nie mogło liczyć na wielkie sukcesy. Jednak w pierwszym sezonie Maradona poprawił pozycję Napoli tylko o 4 miejsca. Jednak sam rozegrał naprawdę bardzo dobry sezon. Zdobył 17 goli i od razu stało się jasne, że do Włoch przybył wyjątkowy piłkarz. To, co stało się w dwóch kolejnych latach, to osobna historia, do której dołożyła się zresztą rzesza innych zawodników. Tyle, że te sukcesy nigdy nie byłyby realne, gdyby nie obecność Diego Armando Maradony. Mistrzostwa świata w 1986 roku, które odbyły się w Meksyku, wygrała reprezentacja Argentyny, a Diego Maradona został zdecydowanie gwiazdą tego turnieju. W spotkaniu ćwierćfinałowym z reprezentacją Anglii Maradona zdobył 2 gole i każdy był absolutnie wyjątkowy. Pierwszego zdobył tego bardzo słynnego, czyli ręką, która później została okrzyknięta ręką Boga. Zresztą sam Diego, mówiąc o tym pierwszym golu, no to stwierdził, że tak naprawdę pomogła mu ręka Boga. Natomiast drugą bramkę zdobył po rajdzie niemal przez całe boisko, po drodze jak pachołków minął 6 Anglików. Maradona powrócił do Włoch, ale na pewno nie jako ten sam piłkarz. On przestał być gwiazdą, a stał się niezaprzeczalnie najlepszym piłkarzem na świecie. Wrócił do Neapolu jako zdobywca Mistrzostwa Świata i w kolejnym sezonie doprowadził Napoli do podwójnej korony, czyli zdobyli Mistrzostwo Włoch oraz w pucharze tego kraju pokonali Atalantę. Kolejnym sukcesem w karierze Diego Maradony było powtórzenie Mistrzostwa Włoch oraz zdobycie z Napoli Pucharu UEFA w 1989 roku.
Podczas mundialu w 1990 roku we Włoszech Maradona był kapitanem swojej reprezentacji. Faza grupowa tego turnieju była łatwością dla większości faworytów, jednak wyjątkiem była, no właśnie, Argentyna. Kto by przypuszczał, że obecni mistrzowie świata, którzy w składzie mają Diego Maradonę, do końca mogą drżeć o awans do 1/8 finału. Zresztą już pierwszy mecz tego mundialu okazał się sensacją właśnie z udziałem Argentyny, która to niespodziewanie przegrała z Kamerunem 0-1. Co prawda później wygrali 2-0 ze Związkiem Radzieckim. I to właśnie w tym meczu ręka Boga ponownie dała o sobie znać. Tym razem Diego użył jej do obrony bramki i zagrał prawą ręką, a nie tak jak na mundialu 4 lata wcześniej, kiedy to w meczu z Anglią zdobył gola, ale lewą ręką. Na koniec fazy grupowej Argentyna zremisowała z Rumunią po 1 i ostatecznie wyszła z grupy z trzeciego miejsca. W półfinale Argentyna trafiła jednak na Włochy, a mecz odbywał się w ukochanym mieście Neapolu. Przed półfinałem fani w Neapolu nie do końca wiedzieli, komu kibicować, no bo z jednej strony Włosi, czyli nasi rodacy, a z drugiej Argentyna, której przywódcą jest Diego Maradona, będący pod Wezuwiuszem kimś więcej niż człowiekiem. Po 120 minutach meczu wynik był remisowy po 1, a w rzutach karnych lepsza okazała się Argentyna i to ona trafiła do finału. A w spotkaniu finałowym w Rzymie Maradona kolejny raz przeszedł do historii. Podczas hymnu Argentyny Włosi, ale także Niemcy przeraźliwie gwiżdżą. Kamery pokazują, jak Maradona mówi coś pod nosem, ale potem zaczyna wrzeszczeć. Jesteście. Za to nigdy nie przeprosił, ale w sumie nie wiem, czy było za co przepraszać. Finałowe spotkanie z RFN zakończyło się porażką Argentyny 0-1 po golu zdobytym z dyskusyjnego rzutu karnego w ostatnich minutach spotkania. Porażka z Niemcami była tak naprawdę początkiem końca jego kariery. Po tej imprezie zaczęły się kolejne problemy. Został on przyłapany na dopingu, co zdyskwalifikowało go na 15 miesięcy. I tak w 1991 roku opuścił Włochy i ponownie powrócił do Hiszpanii, ale tym razem zasilił szeregi Sewilli. A tam przez konflikt z władzami klubu spędził zaledwie tylko rok. Po nieudanej przygodzie w Hiszpanii powrócił do swojej ojczyzny i zaczął grać w barwach Newell's Old Boys. Jednak jego przygoda z tym klubem zakończyła się jeszcze szybciej niż z Sewillą. Całe życie wstawałem w południe. Dwa razy żona obudziła mnie przed 11. Pierwszy raz, gdy zaatakowaliśmy Falklandy, a drugi, kiedy Maradona podpisał kontrakt z Newell's Old Boys. Tak kiedyś powiedział pisarz Roberto Fontana Rossa. Kilka tysięcy ludzi pojawiło się na placu w centrum miasta, by przywitać go na nowo. Ludzie zajmowali każdy wolny płot, by dostrzec jego sylwetkę. Szkoły odwołały tego dnia zajęcia i nawet Leo Messi, który w tamtym momencie miał 6 lat, znalazł się na trybunach. Na pewno kojarzycie Mauricio Pochettino. Większość z Was na pewno kojarzy go z tego, że był on trenerem Tottenhamu, ale nim został trenerem, no to był też piłkarzem. I co jest bardzo zabawne, no to jako 19-latek grał w tym samym klubie z Diego Maradoną, czyli Newell's Old Boys. A pewnego dnia 1993 roku Mauricio Pochettino mieszkał w pokoju z Diego Maradoną i tak opowiada o tej sytuacji. Wstałem rano, a jego nie było w pokoju, poszedłem na trening, a potem zobaczyłem w telewizorze informację, że Diego strzelał do dziennikarzy w Buenos Aires, czyli 400 km od miejsca, w którym byliśmy. No i tamtego dnia Maradona miał dobrze nastawiony celownik, tak samo jak na boisku. Ranił 4 osoby, a za to otrzymał wyrok w zawieszeniu. Kibice czuli, że to będzie jego koniec. Wcześniej w grudniu doznał kontuzji, a w styczniu pokłócił się z nowym trenerem. Do dziennikarzy strzelał w lutym, czyli zaraz po ostatnim meczu towarzyskim z Vasco da Gama. Ale gdy odchodził, to z ogromnym przejęciem podziękował kibicom i przepraszał za to, że ich zawiódł. Zajął z nimi ostatnie 20. miejsce w argentyńskiej ekstraklasie. Miał wówczas 33 lata i postanowił zrobić rok przerwy. Kolejny mundial w Stanach Zjednoczonych w 1994 roku był końcem reprezentacyjnej kariery Maradony. Rozegrał na nim co prawda świetne mecze, przede wszystkim z Grecją, jednak wykluczenie po kolejnym w karierze pozytywnym teście antydopingowym było ciosem dla całego zespołu, z którego już się nie podniósł. Ostatnim spotkaniem w reprezentacyjnej karierze Diego Maradony było spotkanie z 25 czerwca 1994 roku z Nigerią, swoją drogą wygrane 2-1. Maradona do piłki powrócił jeszcze w 1995 roku. Podpisał wówczas ostatni w swojej karierze kontrakt z klubem Boca Juniors, a swój ostatni oficjalny mecz Diego Armando Maradona rozegrał 25 października 1997 roku. Przeciwnikiem było River Plate, a drużyna Maradony wygrała 2-1, a legendarny Argentyńczyk zagrał całą pierwszą połowę spotkania. 30 października 1997 roku był dniem, kiedy to oficjalnie Diego Armando Maradona ogłosił zakończenie sportowej kariery. W argentyńskim mieście Rosario od dwudziestu kilku lat istnieje kościół Diego Maradony i naprawdę nie jest to żart. Ludzie spotykają się tam w klubie lekkoatletycznym, a wszędzie dookoła można zobaczyć postać Diego Maradony na plakatach, figurkach czy nawet na białych togach kapłanów. Diego Maradona, mimo tego, że był wspaniałym piłkarzem, to niestety nie jest wzorem do naśladowania w takim zwykłym, codziennym życiu. Miał słabość do pięknych kobiet, a to spowodowało, że ma przynajmniej 8 dzieci, a może nawet i 11, ale o tym nikt nie wie. Tak swoją drogą to jego córka chodziła z piłkarzem Manchesteru City, Kunem Aguero. Pobrali się oni w 2008 roku, no ale niestety ich miłość próby czasu nie przetrwała i po 5 latach nastąpił rozwód. Jednak w tym czasie pojawił się ich syn, Benjamin. I teraz pomyślcie sobie tak, że ojcem tego Benjamina jest Kun Aguero, dziadkiem Diego Maradona, a ojcem chrzestnym został Lionel Messi. Jaką ten chłopak musi mieć na sobie presję. A wracając do Maradony, no to udzielał się on też politycznie i zdecydowanie stał po lewej stronie tej sceny. I wydaje mi się, że nie lubił też Stanów Zjednoczonych. W jednym z wywiadów powiedział, że nienawidzi wszystkiego, co amerykańskie.